Dzień dobry, nazywam się Rafał Mazur i witam Was w cyklu Matura według Mazura. Dzisiaj porozmawiamy o wstępie, czyli o tym, jak zacząć rozprawkę. Jeśli popatrzycie na wstęp, na początek wypracowania, to na pewno jesteście w stanie wyodrębnić jakieś części, jakieś elementy wspólne. Ja nazwałem je następująco: hasztagi, czyli słowa klucze, dwie strony medalu, moje stanowisko, czyli przejście do tezy oraz postacie lub wydarzenia, które będą omówione. Hasztagi to nic innego jak rozwinięte za pomocą skojarzeń słowa, które są ukryte w temacie maturalnym. Dwie strony medalu to rozważenie problemu, który zawarty jest właśnie w temacie. Każdy problem jest złożony i należy rozpoznać przynajmniej dwa różne punkty oceny. Moje stanowisko to inaczej teza, moje zdanie na jakiś temat, ale o tezie szczegółowo będę mówić w kolejnym odcinku. Całość początku powinna być zakończona wymienieniem postaci lub wydarzeń, które będą omówione i uszczegółowione później. Popatrzcie, jak wygląda to w praktyce. Przykładowy temat wypracowania maturalnego brzmi: czym dla człowieka może być praca? Rozważ problem i uzasadnij swoje stanowisko, odwołując się do podanego fragmentu lalki, całego utworu Prusa oraz innego tekstu kultury. Patrząc na to pytanie, można zauważyć pewne hasztagi. Ja tutaj widzę człowiek i praca. I zajmę się pracą, bo wydaje mi się ona głównym hashtagiem, głównym słowem kluczem tego tematu. Praca kojarzy mi się z zarabianiem pieniędzy, stworzeniem, kreowaniem, talentem, budowaniem, działaniem, fabryką, odtwórczością, pracą przymusową, zmienianiem świata, pracoholizmem i ucieczką, bezrobociem i smutkiem. Wam pewnie kojarzy się z czymś innym. I każdy z nas ma rację i nikt z nas się nie myli. Bo ten moment tworzenia wypracowania to przede wszystkim rozgrzanie głowy, zbudowanie jak największej ilości skojarzeń, dzięki czemu praca będzie skupiona wokół danego tematu. Jeżeli skojarzenia pracy już się pojawiły, można zbudować pierwsze zdanie. I to pierwsze zdanie jest zdaniem ogólnym. Popatrzcie. Praca jest bardzo ważnym elementem ludzkiego życia. Człowiek od zawsze przywiązywał wielką wagę do pracy. Może nie jest to wybitne zdanie, ale to zdanie pozwoli Wam rozpocząć i później rozbudować całe wypracowanie. Kiedy już napiszecie pierwsze zdanie, należy rozpatrzyć problem, zobaczyć, że jest on złożony i zauważyć, że z jednej strony wygląda tak, a z drugiej strony wygląda tak, że inni uważają, że jest tak, a inni uważają, że jest tak. Popatrzcie. Praca w życiu człowieka może pełnić różne role. Dla jednych jest źródłem utrzymania i sposobem na zdobycie pieniędzy, które pozwolą spełniać marzenia. Inni natomiast odnajdują w niej możliwość rozwoju własnych pasji lub zauważają, że w ten sposób mogą zmieniać otoczenie.
Po rozważeniu należy postawić tezę. Moja teza brzmi następująco. Moim zdaniem praca w życiu człowieka może, oprócz pieniędzy, przynosić wiele satysfakcji, gdyż tworzenie, budowanie czy kreowanie daje wrażenie własnej sprawczości i przydatności. Po postawieniu tezy, o której będę mówić później szczegółowo, należy wymienić problemy i zaznaczyć teksty, które będą omawiane. Pamiętajcie, temat podpowiada Wam, ile tekstów powinno się pojawić w Waszym wypracowaniu. Bądźcie uważni, bo jeżeli któregoś nie zawrzecie, stracicie bardzo dużo punktów. Przykładami postaci, w życiu których praca odgrywała bardzo ważną rolę, dając im radość i możliwość realizowania się, są bohaterowie Lalki, Ignacy Rzecki, Stanisław Wokulski oraz Tomasz Judym, główna postać powieści Ludzie bezdomni. Na koniec zapisałem plus. Ten plus to inne postacie, które także związane są z tematem pracy. Po co to robię? A po to, bo może w trakcie wypracowania jednak te postacie będą mi bliższe i nie będę już tracić czasu na szukanie czegoś, co ma związek z tematem. Na koniec ważna informacja. Ułatwiajcie sobie życie. Naprawdę. Przeczytajcie najpierw temat, a później przeczytajcie tekst. Zastanówcie się, o czym mówi ten tekst i spróbujcie zauważyć, którą opcję sugeruje albo podpowiada. Jeżeli jesteście w stanie rozpoznać, którą opcję podpowiada, idźcie za nią. Wybierzcie tę opcję, która jest dla Was łatwiejsza. Wybierzcie ten temat, który jesteście w stanie poprzeć znanymi Wam tekstami kultury. Nie martwcie się, że będzie to pójście na łatwiznę, ponieważ rozprawka jest to właśnie zadanie aktorskie. Jest to jakaś próba udowodnienia zdania. Ona nie musi być spójna z waszym wewnętrznym ja. Najważniejsze, żeby ona była właściwie zbudowana. I formułujcie tezę dopiero wtedy, kiedy przeczytacie tekst. I dopiero wtedy, kiedy już teza w waszej głowie powstanie, zacznijcie budować wstęp. I złoty suchar na koniec. Wstęp do pracy jest jak trailer filmu. Ma zaznaczyć temat i zachęcić do dalszego czytania. I tego Wam życzę, żeby Wasze początki były tak ciekawe, żeby czytający nie mógł się już doczekać, co będzie dalej. Dziękuję Wam za dzisiaj i do zobaczenia w kolejnym odcinku.